Cześć, dobrze wiem, że lubicie filmy, gdzie pokazuję jakieś bugi w Minecrafcie. Tym razem przychodzę do Was z trzema bugami w Minecrafcie 1.16. Są to dosyć ciekawe bugi i bardzo zastanawiające. Niestety stosunkowo nie są przydatne, ale bug to bug, więc przechodzimy do pierwszego bugu. Jak widzicie, z kompostownikiem. Co potrzebujemy, żeby uzyskać tego buga? Hopper, kompostownik, coś do kompostownika i blok budulcowy to akurat niepotrzebne, nie wiem, dlaczego on tutaj jest. Ale tak. A, już wiem, po co ten blok budulcowy. Trzeba go wsadzić do hoppera i załatwić cały hopper. Jak widzicie, 5 miejsc zajętych. I teraz kompostownik trzeba zapełnić. Więc jak widzicie, teoretycznie, o, wszystko z kompostownika znikło, a w hopperze nic nie ma i to jest bardzo zastanawiające, dlaczego tak się stało, że mączka kostna tutaj się nie powinna pojawić, dlatego z kompostownika nie powinno nic zniknąć, ale jednak zniknęło. Teraz jak wyjmiemy jeden stone i zapełnimy kompostownik, tak jak widzicie, mączka kostna jest. Gdy włożymy znowu stone'a, napełnimy kompostownik, nie ma mączki kostnej, tak, nie ma mączki kostnej ani nic w środku i to jest bardzo zastanawiające, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tak fizyka Minecrafta pozwala. Tego nie wiem, więc przechodzimy do kolejnego buga, bug trzeci. I tu potrzebujemy na przykład endroda, czyli endową różdżkę, lepkiego pistona, guzika, piasku i kaktusa. Wezmę od razu jedną różdżkę i jak widzicie, gdy położę różdżkę tutaj, no nawet z tej strony, z tej strony, w tej płaszczyźnie, tak samo działa to z torami, jak położę tory tu, tu, no to kaktus się nie niszczy, ale jak przesuniecie na przykład tą różdżkę pistonem, to kaktus się niszczy. I podejrzewam, że tak się dzieje, że podczas ruchu pistonu ten blok staje się takim blokiem sześciennym, nie takim blokiem, jak widzicie tutaj teraz. On niby też jest blokiem sześciennym, ale mniejszym. A gdy go przesuwamy, on nagle zasięg ma tutaj. Nie wiem, dlaczego tak dokładnie się dzieje, ale się dzieje. Zobaczcie, że tak samo się dzieje z naszymi torami. O, więc to tak wygląda. I ten bug tak samo prawdopodobnie do niczego Wam się nie przyda. Ewentualnie jak chcecie zaoszczędzić albo macie nadmiar torów z sposobu na kopiowanie, więc zapraszam Was do oglądania, jak kopiować tory w Minecrafcie. To możecie korzystać do niszczenia kaktusa na przykład na one-tickowej farmie. A my przechodzimy do kolejnego buga. Kolejnym bugiem będzie bug z creeperami. Potrzebujemy TNT, creepery i zapalniczkę. O co chodzi? Gdy położymy TNT i dwa creepery, gdy odpalimy TNT, Creepery zginą, to oczywiste. Dostajemy wtedy expa i dostajemy wtedy nasz proszek. Ale gdy mamy dwa creepery, jednego odpalimy zapalniczką. Jak widzicie, expa nie ma. Jest tylko proszek. I nieraz jest tak, że nawet nie ma proszku, jest sam... No po prostu nic nie dostajemy. Jest to też dosyć ciekawe, dlaczego jak creeper zabije creepera, nie ma expa, a jak zostanie zabity z TNT, to exp nagle jest. I do tego prawdopodobnie jest większa szansa na drop podczas TNT, praktycznie stuprocentowa, bo jak widzicie, o, dostajemy za każdym razem proszek, a nieraz jak creeper zabije creepera, to potrafi tego proszku nie być. W tym przypadku akurat mam farta, ale przy wcześniejszych próbach nie dostawałem tego proszku. Więc jak widzicie, to są kolejne bugi w Minecrafcie 1.16. No ta wersja się popisuje akurat z tymi bugami. Bardzo strasznie fizyka i bloki są pobugowane. Więc jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie subskrypcję, dzwoneczki, łapeczkę w górę i możecie napisać w komentarzach, nie tym razem friendly komentarz, tylko co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku, bo ja bardzo lubię czytać Wasze komentarze i w sumie ten kanał jest dla Was, więc chcę go tworzyć z Wami. Więc dajcie po prostu jakiś swój pomysł, co byście chcieli zobaczyć. Więc tyle ode mnie, na razie, cześć.